Hello Grasshoppers, witam Was bardzo serdecznie. Pewnie w najbliższym czasie będziemy się spotykać teraz w takiej formie. Słuchajcie, zaczynamy sobie nasze zajęcia z języka angielskiego i od razu przechodzimy do naszych obrazków związanych ze zwierzątkami. Kończymy sobie już powoli ten rozdział. Także przypomnimy sobie, jakie zwierzątka były na ostatnich zajęciach. I uwaga, what is it? Cow, krowa. What is it? Pig, świnka. Donkey, czyli osiołek. Dog, piesek. Cat, kotek. Parrot, papuga. Monkey, monkey, małpka. Snake, snake, wąż. Lion, lion, lew. Elephant, słoń. I cow, krówka, to już było. Dobrze, moi kochani, a teraz chciałabym, abyście posłuchali nagrania z dźwiękami zwierząt i waszym zadaniem jest odgadnąć, co to za zwierzątko wydaje dane dźwięki. Uwaga! What is it? It's a Donkey, osiołek.
Donkey.
And now it's a Pig.
Pig.
And now it's a
Cow.
Cow.
Cat.
Cat, kotek. And now, a teraz
Dog.
Dog. Piesek. And the last one i ostatnie.
Bird.
It's a bird. Ptaszek. Dobrze, moi kochani, a teraz chciałabym, abyście zrobili kartę pracy na stronie numer 36, page number 36 i przeczytam Wam polecenie. Słuchajcie, to jest taka pusta, pusta strona tutaj i zaraz się dowiecie, co macie tutaj zrobić. Wytnij ilustrację z wycinanki, przyklej je tak, aby powstał obrazek gospodarstwa. Czyli słuchajcie, Te małe kwadraciki są z tyłu tutaj. To jest obrazek gospodarstwa. Macie je wyciąć, cut out i słuchajcie, ułożyć w taki sposób, aby dał nam obraz tutaj tego gospodarstwa, tak? Farm. Także do dzieła, jak już sobie wytniecie te obrazki i powstanie Wam farma, to zastanówcie się, how many donkeys can you see? Ile osiołków widzicie? And how many pigs can you see? And then count it. I później policzcie je, tak? Policzcie je. Dobrze, i słuchajcie, moi kochani, jeszcze jedna karta pracy związana właśnie ze zwierzątkami. Farm and Wild Animals, czyli zwierzęta mieszkające na farmie i takie dzikie zwierzęta. Słuchajcie, strona 37, page number 37 i czytam Wam już polecenie do zadania. Look and say, circle and count. Popatrz na obrazki zwierząt, powiedz, gdzie one mieszkają, otocz pętlą zwierzęta hodowane na wsi, policz, ile jest zwierząt hodowlanych, a ile egzotycznych. I teraz słuchajcie, patrzymy sobie tutaj na ten obrazek, patrzymy sobie tutaj na zwierzątka i tutaj powiedzmy, że mamy sawanna, czyli sawanna jakaś, a tutaj mamy farm, czyli gospodarstwo rolne. I teraz tak, cow, lion, monkey, donkey, snake, dog, cat, pig, parrot, tak? Where do they live? Gdzie one mieszkają? Cow goes to the farm, yeah? Krowa w gospodarstwie. Lion goes to savannah, tak? Na sawannie. Monkey, małpka to w ogóle in the jungle, tak? In the jungle. Dog goes to the farm. Snake goes to savannah. Donkey goes to farm. Cat goes to the farm. Pig goes to the farm. And parrot to the jungle, to the jungle. And now, a teraz musimy policzyć, ile mamy zwierząt mieszkających na farmie. How many farm animals can you see? How many farm animals can you see? Let's count. 1, 2, 3, four, five. Yeah? Five animals. Once again, jeszcze raz policzmy. One, two, three, four, five. Five animals. I otoczcie je sobie pętlą. Zwierzęta hodowane na wsi. Dobrze, moi kochani, na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Have a nice day and see you on Thursday. I do zobaczenia w czwartek.